Wieczorem i w nocy było około zera na minusie. Teraz w dzień jest, już wam mówię, dzień jest, niech złapał ładnie, ładnie. W dzień, jak widzicie, jest jeden dwa na plusie, ale taki wieje chamski zimny wiatr, że temperatura odczuwalna jest na minusie i jak widzicie, pompa chodzi teraz na minimalnej mocy sobie, ale cały czas te lamelki tutaj są zaszronione. Także daję radę. W domu mam dwadzieścia jeden i pół stopnia. Na grzejniki mi idzie, już wam mówię. A świecimy. Na grzejniki mi idzie trzydzieści siedem stopni. Wraca mi z grzejników trzydzieści pięć. Tutaj mam e, temperaturę. Ja nie włączyłem sobie, już momencik. I mamy tak, o, teraz będzie lepiej. Temperatura gazu jest e, czterdzieści dwa stopnie. Tutaj mamy czterdzieści, e, zasilanie e, z wymiennika na wężownicę idzie czterdzieści trzy, powrót jest czterdzieści siedem. <clears throat> Jak widzicie, przez osiemnaście dziewiętnaście godzin zjadło mi dwadzieścia sześć kilowatogodzin. No i teraz troszeczkę podgoniła do góry na tysiąc pięćset watów. A tak sobie chodzi właśnie tysiąc czterysta, tysiąc pięćset, chyba że jej braknie, to wtedy podgania i te defrosty rozbija. Także daje radę na razie. Zobaczymy przy pełnej dobie, bo ta średnia wychodzi taka właśnie, że e, będzie około średnia zero stopni dobowa. Bo w dzień mam jakieś plus dwa, w nocy miałem jakieś minus jeden, minus dwa plus wiatr. Także średnia dobowa, zobaczymy, ile mi wyjdzie po prostu kilowatogodzin. E, ja ten sterownik mam w salonie połączonym z kuchnią i właśnie po gotowaniu temperatura już jest prawie dwadzieścia trzy stopnie, ale jak widzicie, cały czas się kręci, a już wam wytłumaczę, dlaczego to się tak cały czas kręci. Ogólnie na sterowniku mam nastawione do dwadzieścia dwa i sześć ma się wyłączyć. Było już dwadzieścia dwa i osiem i mówię wam, dlaczego tak się dzieje. Po pierwsze, że ogólnie się w domu gotowało i w tym pomieszczeniu jest cieplej, a w innych pomieszczeniach jest około dwadzieścia dwa stopnie, dwadzieścia jeden i pół. I na zewnątrz jest teraz pięć stopni. Także po trzynastej jest, mamy pięć stopni na zewnątrz, pompa już się nie szroni, bo nie ma powodu tak naprawdę. Przedtem było około, ile tam było? Około jeden do dwóch stopni, tak właśnie dziwnie łapała. Już wam tłumaczę, dlaczego jeszcze ona chodzi, a się nie wyłączyła. Dlatego, że dzisiaj był w miarę ładny dzień. <laughs> A ja z racji tego, że Kręcę pod światło i nic nie widać. Z racji tego, że mam właśnie dwa solar trackery e, o mocy osiem dziewięć kilowatów, to w taki dzień wolę kręcić do zachodu słońca praktycznie. Normalnie masakra z tym światłem. Wolę, e, żeby chodziła do słońca, e, do końca dnia, do końca słońca i wtedy ustawię sterownik na tą temperaturę, na którą ma po prostu to działać. Także przejdźmy jeszcze do środka, jak wyglądają teraz te temperatury przy pracy właśnie pompy ciepła. I jak widzicie, dwudziesta druga godzina. U mnie doba trwa mniej więcej od, od szesnastej do szesnastej, bo jak po robocie zawsze wracam, to sobie spisuję. I widzicie, pompa właśnie teraz tak chodzi właśnie tysiąc trzysta, tysiąc czterysta. To jest jej minimum, ona, ona niżej nie zejdzie. Mamy trzydzieści dwie idzie, idzie, trzydzieści dwie kilowatogodziny i to powinno być na dzisiaj na tyle, ale ja to ciągnę dalej. Bo dzięki temu, że przy takiej pogodzie, ogólnie jak widzieliście przedtem, jakie tu były temperatury, teraz mamy czterdzieści pięć stopni gaz, przedtem chyba było czterdzieści jeden, to trzeba było cofnąć się do filmu. I mamy dalej zasilanie wężownic, mamy właśnie z wymiennika idzie czterdzieści trzy, wraca na wymiennik trzydzieści pięć, trzydzieści pięć i cały czas mi idzie na grzejniki, mi idzie trzydzieści siedem stopni i wraca mi trzydzieści pięć i dwa. Także sytuacja się ogólnie nie zmienia. Zmienia się tylko to, że pompa zeszła, zeszła z mocy, ale ma wyższą temperaturę gazu przez to, że jest po prostu trochę cieplej na, na zewnątrz. I ja to wykorzystuję przez to, że mam i lepszy C O P, bo przy zerze mam około C O P około mam dwa, przy takich pięciu stopniach to już tam skaczę do dwa trzy, dwa i pół, z tego co y, robiłem próby na buforach. Jest właśnie jeszcze jedna sprawa związana z tą, z tą fotowoltaiką, bo y, zobaczcie, dzisiaj o, dzisiaj właśnie było trochę tego słońca i pompa ciepła pracowała, y, kiedy było to słońce i kiedy dalej jest, ono teraz chmura jakaś wyszła, ale jeszcze chwilę będzie. Y, wolę ją zostawić, żeby sobie pracowała, bo mamy produkcję osiem dziewięć kilowata na jednej instalacji, na trzy osiem pięć, na pięć kilowatowej mamy jedenaście dwadzieścia, także cały czas jak najwięcej na tej autokonsumpcji, jak najwięcej, żeby w dzień pracowała. Oczywiście jak są cieplejsze dni, no to nie kombinuję tak naprawdę, bo nie ma sensu. Tu widzicie, mamy czterysta, teraz w tym momencie jak chmura przyszła czterysta sześćdziesiąt watów, na tamtej jest sześćset, także tysiąc watów idzie, yy, czyli jakieś z tego około trzysta trzydzieści, trzysta pięćdziesiąt idzie do pompy ciepła, także kilowat ona pobiera więcej.
Także jak widzicie, już trzydzieści jeden minut nowej doby idzie. Słońce już uciekło, że tak powiem. Także ogrzewanie w domu, sterownik ustawiłem, żeby się na dwadzieścia dwa i sześć wyłączył. Także układ się wyłączył i teraz jeszcze nam pompa ciepła dobija bufory do trzydziestu ośmiu stopni. Także jeszcze się chwilkę pokręci i na tym trzecim zbiorniku tutaj się pojawi trzydzieści osiem stopni. Na tym czujniku od pompy ciepła ona się wyłączy. Dom jest w miarę nagrzany, do wieczora powinno wystarczyć. I słuchajcie, tak wygląda listopad. Dzisiaj mamy, tutaj mamy trzydzieści pięć kilowatogodzin. Ale jak widzicie, w miarę dni są stabilne. No dzisiaj ten wiatr robotę zrobił. I też takie, że tak powiem, przeciągnięte, e, przeze mnie ogrzewanie. Ale to takie bardziej celowe, żeby tutaj było większe zużycie, ale jednak przy pracy razem z fotowoltaiką. I pozwoliłem sobie, no dzisiaj nie będzie Excela, tylko po staremu, trochę to przeliczyć, jak to w listopadzie wygląda. W momencie złapiemy jakąś ostrość i jak widzicie, czekajcie, wezmę tak o, żeby było tło. I do tej pory w listopadzie pompa ciepła zjadła sześćset siedem kilowatogodzin. Pompa ciepła do ciepłej wody użytkowej. To jest taki buderosik. Ona tutaj wciąga z pomieszczenia, e, powietrze i do niego wyrzuca. Tu jest top dwa, e, stały. To, to ma około dziesięć lat, e, ta maszyna, ale dalej ogarnia. Tu jest trzysta litrów zbiornik, e, codziennie nagrzewany do czterdziestu pięciu stopni. I jak widzicie, średnio dwie kilowatogodziny. Jedną, dwie, to wszystko zależy jak układ solarny jeszcze to wspomaga, bo on ma w sobie, e, wężownicę solarną w środku i dzisiaj nawet było trochę tego słońca. Jednak no niestety kolektory już są trzydzieści stopni, mają kąt i są tak nisko, że, e, no, jest, no za dużo energii z tego nie uzyskuje. Także idziemy dalej. Pompa ciepła, e, w tym miesiącu trzydzieści dwie kilowatogodziny i farelka dwanaście kilowatogodzin, także, e, na listopad już na ogrzewanie poszło mi pompą ciepła, no farelka praktycznie widzicie to taki procent, e, poszło mi sześćset pięćdziesiąt jeden kilowatogodzin i nadwyżki mam jeszcze tysiąc pięćset siedemdziesiąt trzy kilowatogodziny, także nie jest źle. Jeszcze nie przepalałem w ogóle w kopciuchu i na razie nie mam zamiaru. Z tego co patrzyłem w dane historyczne, to w tamtym roku jak grzałem buforami, to w listopadzie miałem, moment, na siebie przełączę, to w listopadzie miałem, e, ponad tysiąc kilowatogodzin, tam było tysiąc ileś, nie pamiętam dokładnie. I jeden i jeden, e, jeden, jeden na dziesiąta metra sześciennego drzewa już mi poszło, bo wtedy, e, grzałem, e, to były bufory o pojemności czterysta pięćdziesiąt litrów, w tym była grzałka jedno kilowatowa w jednym, w drugim dwa kilowaty grzałka i przepływowo do tego był piec elektryczny.
Także widzę już ogromną różnicę przy pompie ciepła, która i tak jedzie na wężownicach, ma wymiennik na zewnątrz i jeszcze ja mam grzejniki w domu pojedyncze panelowe, które, w których konwekcja to jest normalnie masakra jakaś, ale i tak powiem Wam, daje radę. I powiem Wam, jakby mi ktoś rok temu powiedział, że trzydzieści siedem stopni na grzejnikach mając, jak już takie minusowe nawet temperatury były przy moim domu. Ja Wam wrzucę na sam koniec jeszcze właśnie dokładnie, jaki mam dom, czym ogrzewam, jak to ogrzewam. Także, yy, także tam będą pełne informacje i nie uwierzyłbym w to, że można takim niskim parametrem yy, nagrzać, bo jakby ktoś mi powiedział, że masz dwadzieścia jeden i pół domu, stopni, dwadzieścia jeden i pół stopnia w domu jest ciepło, no to bym mu nie uwierzył, bo ja siedziałem wtedy, było około dwadzieścia trzy, jak e, właśnie cyklicznie piec się włączał, dało pięćdziesiąt sześćdziesiąt na grzejniki, później się wyłączał i było dwadzieścia trzy stopnie w domu, ale było zimno, bo to powietrze stało w miejscu. A teraz ten grzejnik jest cały czas, ma te trzydzieści siedem. Jeśli jest na zewnątrz yy, dziesięć stopni, no to pompa ciepła tym copem podgania trochę do góry i jest nawet trzydzieści osiem stopni, bo z, u, ogólnie prądu idzie tyle samo, tylko właśnie yy, ta, tej energii, że więcej pobiera yy, z zewnątrz i podnosi temperaturę przez to. I yy, powiem Wam, dwadzieścia jeden i pół stopnia w domu jest tak jak było dwadzieścia trzy, jak yy, nie grzały grzejniki, jak przestały grzać po prostu, nie? Bo powietrze tutaj cały czas jest ta cyrkulacja i jest ciepło, a ja lubię ciepło i powiem Wam, nie będę Wam kłamał, że, że yy, o dwadzieścia jeden i pół ja będę chodził w swetrze albo coś. Ja chodzę cały czas w koszulce i, i jest, powiem Wam, jest fajnie. I to sobie tak pyka na spokojnie cały czas. Także yy, wiem, że jak przyjdzie średnia chyba tak minus pięć, no to już trzeba będzie przepalać, bo, bo to nie będzie miało tak naprawdę sensu. A jak zapnę już normalnie y, tego grę, co nie mam czasu go na razie zrobić, ale to jest projekt na przyszły sezon, jak go zapnę y, na splicie normalnie już będzie sprzęgło trzystulitrowe. I teraz, jak ja mi teraz właśnie idzie na bufory czterdzieści czterdzieści jeden stopni, ja z tego tylko odzyskuję trzydzieści siedem. Także tutaj jak ja sobie trzydzieści siedem z tamtego puszczę, to nie dość, że zejdzie z mocy, to jeszcze będą mniejsze zużycia i, i będzie to lepiej hulało. I do tego jeszcze grzejniki wymienię na podwójne właśnie już z konwekcją, takie panelowe, zwiększę powierzchnię. Także będzie tylko lepiej tak naprawdę. Dobrze, zobaczymy jak to wszystko będzie hulało. Na razie jestem zadowolony i cały czas jadę tą pompą ciepła. Ona się wcale nie morduje, bo jak widzicie przy tych zużyciach można sobie to przeliczyć, że na dobę nie ma e, jakiegoś dużego obciążenia. Ile musi tam sobie wyjedzie, bo musi olej przemieszać albo coś, ale tak się trzyma cały czas, tysiąc trzysta, tysiąc pięćset watów i ona sobie tak cały czas chodzi, także e, nic jej się u mnie złego nie dzieje. Dobra, teraz wrzucę Wam jeszcze, e, dla tych co nie wiedzą właśnie, e, jaki mam dom i ogólnie jak ten cały układ e, wygląda, bo inni to znają dokładnie, dlatego wolę zostawić to na, na sam koniec. Także zapraszam.
Dom ma dziesięć na dziewięć i pół metra. Poddasze na razie jest nieogrzewane. Rok budowy tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty. Powierzchnia bez poddasza sto sześćdziesiąt pięć metrów kwadratowych. Powierzchnia ogrzewana sto dziesięć metrów kwadratowych. Całość ogrzewana grzejniki stalowe plus dwa aluminiowe i drabinka. I tak, piętro to jest siedemdziesiąt jeden metrów kwadratowych, czyli sto osiemdziesiąt cztery metry sześcienne. Tutaj znajduje się sterownik buforów, który pilnuje, e, temperatury i grzeje, że tak powiem, cały dom, górę i dół. I na parterze jest trzydzieści dziewięć metrów kwadratowych, to jest osiemdziesiąt dwa metry sześcienne. Reszta pomieszczeń, tutaj to są pomieszczenia użytkowe i są ogrzewane tak naprawdę teraz z tego, co te bufory promieniują. I tutaj jest też farelka tysiąc watów, która też pilnuje temperatury, bo dół, jak widzicie, jest, e, jeszcze metr w ziemi. I tutaj mam, e, m, ogólnie jest fundament, cegła jest na zewnątrz do poziomu tutaj, e, płyty i od środka jest pustak żużlowy. Na górze mam pustak pianowy dwadzieścia pięć centymetrów, na to wszystko idzie styropian dziesięć centymetrów i fundamenty są jeszcze styropianem pięć centymetrów ocieplone, także taki średnio ocieplony dom. Także tak to wygląda. Na dzień dzisiejszy dom ogrzewam pompą ciepła pięć i pół kilowata, przerobioną z używanego klimatyzatora. To jest inwerter na kapilarze. Do niej jest przyklejony wymiennik płytowy, to jest wszystko na zewnątrz, jak widzicie. I ogrzewam, e, z ład wody, tutaj, e, dziewięćset litrów, z ład wody buforów, to jest, e, system przeciwprądowy już, e, zrobiony. Także ogrzewam poprzez wężownice, które też, które generują straty, bufory też generują swoje straty i system ogólnie jest na grzejnikach, który też generuje straty, także to jest próba zobaczenia, e, ile taka pompa da radę po prostu lepiej, e, po prostu da radę od grzałek. I na dzień dzisiejszy to jest, e, dwa, dwa i pół raza lepiej, ale przy mrozach większych zobaczymy, jak to się spisze. Oczywiście na nowy sezon będzie już, e, pompa splitowa i będzie to o wiele lepiej, e, pracowało. I dodatkowo jeszcze jak mi braknie nadwyżki, bo ja grzeję prądem tylko z nadwyżki z fotowoltaiki, to mam jeszcze kopciucha, którym się mogę poratować. Także na dzień dzisiejszy tak ten cały układ wygląda.